Witam Państwa, nazywam się Bartłomiej Tylus, jestem pracownikiem B I X u. Dzisiaj chciałbym zaprezentować i omówić pokrótce, czym jest vMix, jakie wymagania sprzętowe są niezbędne do poprawnego działania vMixa, różnice pomiędzy poszczególnymi wersjami oprogramowania oraz gdzie znajduje swoje zastosowanie. Prosiłbym o przejście na ekran mojej prezentacji, którą dla dzisiaj Państwa dla dzisiaj przy, przygotowałem. A więc, czym jest vMix? vMix jest to programowy mikser i przełącznik wideo, który wykorzystuje najnowsze osiągnięcia w sprzęcie komputerowym, aby zapewnić miksowanie wideo na żywo w jakości cztery K lub H D, co wcześniej było możliwe tylko w przypadku drogich, dedykowanych mikserów sprzętowych. vMix działa również jako oprogramowanie do transmisji na żywo, które umożliwia publikowanie produkcji na żywo bezpośrednio w internecie nawet do trzech miejsc jednocześnie. Pokrótce opowiem o wymaganiach sprzętowych, jakie zaleca nam producent. A więc minimalne wymagania sprzętowe jest to system operacyjny Windows dziesięć, procesor co najmniej dwurdzeniowy, dwugigahercowy. Tutaj dobrze się sprawdza Intel Pentium Dual Core E dwa tysiące dwieście. Pamięć RAM potrzebna do obsługi vMixa jest to dwa gigabajty typu D D R trzy. Dysk twardy przeznaczony głównie do nagrywania materiału jest to dysk talerzowy H D D. Karta graficzna, tutaj opowiem za chwilkę o kartach graficznych, ale minimalne wymagania jest to kompatybilna z Directem dziesięć kropka jeden i rozdzielczość naszego ekranu tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Jednak zalecena, zalecane, zalecane wymagania są znacznie inne, ponieważ tutaj mamy Windowsa dziesięć potrzebnego do odpalenia naszego vMixa, co najmniej ośmiordzeniowy procesor z taktowaniem trzy gigaherców i więcej. Tutaj bardzo dobrze sprawdzają się Intele, Intel Core i siedem przykładowo. Pamięć RAM jest to osiem giga w typ D D R cztery. Dysk twardy, dysk twardy S S D typu M dwa jest zalecany, gdyż jest, poprawia znacznie, szyb-, znacznie naszą pracę vMixa, jak i również szybszy zapis. Karta graficzna Nvidia GeForce dwa gigabajty plus. Rozdzielczość ekranu tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. No jeżeli chodzi o te karty graficzne, to tak jak wspomniałem, że wszystkie zgodne z Directem dziesięć są kompatybilne, jednak szybkość karty graficznej określa, ile kamer, wejść, przesyłu strumieniowego jesteśmy w stanie osiągnąć. Czyli przykładowo, jeżeli posiadamy kartę Nvidia GeForce dziesięć pięćdziesiąt, jesteśmy w stanie podłączyć cztery kamery plus osiem wejść. Możemy streamować w jakości dziesięć osiemdziesiąt i w tej samej jakości nagrywać.
Jeżeli posiadamy już mocniejsze karty, czyli przykładowo Nvidia GeForce dziesięć sześćdziesiąt, szesnaście sześćdziesiąt, dwadzieścia sześćdziesiąt i mocniejsze, jesteśmy w stanie podłączyć od dwóch kamer w jakości cztery K albo osiem kart, osiem kamer H D M I. Jeżeli chodzi o wyjście, jest takie samo jak poprzednio, jakość nagrywania i streamingu w dziesięć osiemdziesiąt p. Różnice pomiędzy wersjami vMixa. A więc wyróżniamy cztery wersje vMixa. Począwszy od Basic H D, której cena koszt-, cena wynosi trzysta pięćdziesiąt złotych. Ilość możliwych wejść do programu wynosi cztery. Możemy podpiąć tylko trzy kamery, w tym, złącz, w tym wejścia N D I. Mamy możliwość nałożenia tylko jednego kanału. Jest możliwość nagrywania, jednak tylko jedne, jednej kamery, przeważnie jest to suma. Nie mamy możliwości obsługi vMix Call. vMix Call jest to bardzo fajne rozwiązanie, które daje nam vMix, coś na zasadzie Skype'a. Wysyłamy po prostu tylko linka osobie, z którą chcemy się połączyć. Ona to odbiera na tablecie, telefonie bądź swoim komputerze, wyposażonym oczywiście w kamerę i mikrofon, i widzimy taki obraz, która osoba nam przekazuje w naszym vMixie jako wejście. W wersji Basic nie mamy systemu powtórkowego, nie możemy dodawać skryptów ani sterować kamerami P T Z. Wersja H D już się znacznie różni od wersji Basic H D, tym, że ilość wejść jest już tutaj ustawiona aż do tysiąca. Mamy możliwość podłączenia również do tysiąca kamer bądź wejść po N D I-u. Jesteśmy w stanie nałożyć cztery kanały na nasz, na nasz obraz. Posiada również nagrywanie na jeden kanał, na jedno źródło i mamy już tutaj możliwość wykonywania vMix Calli. Tak jak w poprzedniej wersji, niestety nie możemy obsłużyć systemu powtórkowego, dodawać skryptów, ani sterować kamerami P T Z. Wersja cztery K już nam to umożliwia. Tutaj w tej wersji możemy już sterować za pośrednictwem vMixa kamerami P T Z, dodawać skrypty pomagające nam na przykład zautomatyzować pracę vMixa. Istnieje już możliwość korzystania z systemu powtórkowego, lecz tylko z jednej kamery. Możemy wykonywać vMix Call aż do czterech rozmówców jednocześnie. Możemy nagrywać dwa źródła, czyli przykładowo naszą sumę, która idzie do internetu, oraz przykładowo jedną bezpieczną kamerę, którą będziemy mogli później materiał z niej wykorzystać do postprodukcji.
Ilość kamer, wejść N D I i ilość ogólnych wejść jest taka sama jak w wersji H D. Wersja Pro różni się od poprzedniej wersji ilością vMix calli. Tutaj mamy już możliwość wykonywania aż tych calli aż do ośmiu rozmówców. Możemy tworzyć system powtórkowy aż z czterech kamer. To jest wersja najbardziej rozbudowana, jeżeli chodzi o wersję vMixa. Przykłady zastosowań vMixa. vMix przeważnie jest stosowany przy realizacji mszy świętych, wykorzystywa-, wykorzystywany jest w edukacji, gamingu, eventach różnego rodzaju, przykładowo koncertów bądź wystąpień teatralnych. Jest też wykorzystywany w szkoleniach online. Tutaj bardzo dobrze sprawdzają się vMix Calle, jeżeli chodzi o te szkolenia. Również jest wykorzystywany w sesjach Rady Powiatu, gminy bądź miasta. To może przejdźmy sobie teraz do okna vMixa. A więc, tak jak wspominałem, dodawania wideo z naszego materiału, który mamy na dysku, dodawania całych, całych folderów z płyt D V D, dodawanie playlist wcześniej stworzonych w naszym vMixie, dodawanie kamer. Ja przykładowo dodam tutaj jako wejście kamerę, którą mam podłączoną poprzez właśnie Magwella. Jak najbardziej. Już widzimy mnie jako źródło obrazu. Kolejną rzeczą, tak jak wspominałem, mamy możliwość przechwytywania kamer po N D I-u, przechwytywanie pulpitu, który, oraz programów, które są w tym momencie odpalone na naszym programie. Jeżeli chodzi o przechwytywanie streamu, tak jak wcześniej wspomniałem, po protokołach R T S P, U D P, T C P oraz innych. W wersji Pro mamy możliwość wykorzystania kanału powtórkowego w, z czterech kamer, animacje dodawane do naszego programu, obrazy stateczne, statyczne, które też również możemy dodać, prezentacje z PowerPointa, pliki audio, które się znajdują na naszym dysku, wejścia audio, mogą być to różnego rodzaju mikrofony, tytularka, przykładowo zróbmy sobie podpis. Ja nazywam się Bartłomiej Tylus i jestem pracownikiem B X-u.
Proszę bardzo. Kolejną funkcją są to wirtualne studia, bardzo ciekawe rozwiązanie dla telewizji, dla różnego rodzaju youtuberów, osób, które chcą, chcą coś promować w sieci. Kolejną zakładką jest dodawanie okna z przeglądarki internetowej, które jest sterowane poprzez vMixa oraz, tak jak już wcześniej wspomniałem na początku mojej prezentacji, vMix Call. Wystarczy wysłać ten link do osoby, z którą chcemy się połączyć. Ona to odbiera na telefonie bądź laptopie i widzimy to wtedy w naszym oknie jako input. Kolejną rzeczą, którą vMix nam umożliwia, jest nagrywanie. Tak jak tutaj wspomniałem, w wersji Pro mamy do możliwość nagrywania do dwóch źródeł. Wybranie formatu, w jakim chcemy nagrać, rozdzielczości, bitrate, no i oraz kodeki. W ustawieniach streamu vMix pozwala nam do streamowania do trzech platform jednocześnie. Jednak jeżeli wybierzemy tą platformę, jeżeli tą platformą główną będzie Facebook, niestety będziemy mieli ograniczenie tylko do, do streamu do Facebooka. W pozostałych wypadkach mamy możliwość wykorzystania aż do trzech platform jednocześnie. Jest bardzo prosta możliwość kluczowania. Wybieramy sobie color key, zaznaczamy color key, wybieramy kolor, który chcemy wykluczować, włączamy automatyczne presety i jak najbardziej mamy możliwość kluczowania takiego obiektu. Jeżeli chodzi o vMixa, to mogę jeszcze powiedzieć, że ma możliwość sterowania kamerami P T Z poprzez połączenie się odpowiednim protokołem. Wpisujemy tylko adres I P takiej kamery i bez problemu się powinno z nami łączyć i mamy możliwość sterowania, tworzenia presetów na naszym vMixie, które później możemy wykorzystać do produkcji. Z mojej strony to wszystko, co chciałem nadmienić o vMixie. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania dotyczące pomocy konfiguracji sprzętu pod vMixa, ewentualnie pomocy technicznej z vMixem, proszę o kontakt telefoniczny bądź mailowy. Znajdziecie go na stronie B I X kropka P L. Od, oddaję głos Kasi.
Dziękujemy, Bartku, za ciekawą prezentację. Pojawiły się dwa pytania. Pierwsze zadał pan Eugeniusz Jachym. Czy vMix zalecany jest do współpracy z Atemem Mini Pro?
Tak, jak najbardziej vMix jest zalecany do współpracy z Atemem Mini Pro. Zosta-, zostaje podłączony do V-, Atem jest podłączony do vMixa na zasadzie wykrywania tego jako kamer-, oddzielna kamera po U S B. Kolejne pytanie?
Pan Krzysztof Zagrodny pyta, jak można dodać kilka źródeł do vMixa.
Panie Krzysztofie, no jeżeli chodzi o źródła, zależy, co przez to rozumiemy, bo źródła możemy dodać, tak jak wcześniej tłumaczyłem, czy są to źródła wideo, kamery, źródła P N D I, wszel-, wszelkiego rodzaju źródła wybieramy tutaj w tej zakładce po lewo na, na dole, tak, i dodajemy, co nas tutaj interesuje.
Dziękujemy, Bartku. Pamiętajcie, żeby udostępniać naszą transmisję, ponieważ wśród osób, które zrobią to najwięcej razy, oczywiście na publicznych grupach, żebyśmy mogli to widzieć, wśród osób, które zrobią to najwięcej razy, wylosujemy trzy zestawy fajnych gadżetów. A teraz przygotowuje się mój kolega Robert, który opowie Wam, jak usprawnić pracę w produkcji dzięki rekorderom firmy Atomos. Robert?